Chude byki, uuu! Dobra, Krzysiu, lecisz na stację.
Yo, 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 yo! Witam was w kolejnym bike checku. Nie no, z, nie, to jest vlog dzisiaj, nie bike check, żartuję. Jesteśmy prawie na skateparku, zawsze nagrywamy tam. Możesz pokazać?
Jesteśmy tutaj, z moim nowym rowerem.
Ale energia! Uuu! A dzisiaj nagrywamy na tych magicznych schodach z M D K u. Młodzieżowy Dom Kultury, tutaj zawsze widzicie w tle gdzieś tam, wiecie, jako taki biały, magiczny budynek. On jest fajnie oświetlony wieczorami. Często tu patuchy przesiadują na tych dwóch murkach. Dzisiaj na szczęście ich nie ma, także wykorzystaliśmy potencjał wspaniałego światła, które bije z zachodzącego słońca z tamtej strony. Usadowiliśmy tu Krzysia, no i co? Będziemy składać jego nowiutki rower.
Otwieraj karton, bo ci pomogę.
Chciałbyś taki rower?
Nie.
Nie? Ty, twój, twój lepszy?
A ja oglądam ten, no. Oglądałem dzisiaj ten, Rafoniksa i mówił tam chude byki, uuu!
No Krzychu nadawałby się do chudego byka, nie?
No jak?
<laughs> Unboxing, typowy unboxing.
Proszę bardzo. Nawet, nawet koło mi wycięli z kartonu.
Parkowy rower z hamulcem. Panie.
Ogólnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jest bardzo fajnie to zrobione, że yy, jest praktycznie złożony rower, nie?
Pa, Pegi dostał.
To guard jest.
To jest satelita, tu naziemną odbierasz tym.
Jakaś paka.
Uuu.
Jakąś pakę dostaliśmy tajemniczą od A W B M X.
To otwieraj. Ja wiem, co tam jest.
Czyżby buta?
Tam jest, tam są dwa przedmioty na P zakazane na YouTubie.
Wlepiej.
Nie no, daj mi, daj mi płaski klucz, żeby go skręcić mu cymbał.
Platformy.
Coś nie wyjdzie.
Ty, a tu masz jeszcze, zobacz jakiego guarda osłonkę.
Na łańcuch.
Ło, speedo łańcuch osłona.
Wycieraczka. Wow.
<laughs> Wow.
Wow.
Karton ja zabieram, od razu mówię, nie położysz sobie za telewizorem w domu.
To crash test robimy zaraz.
E, bo ja sobie tutaj zapakuję jakiś rowerek na sel. Może ten pomarańczowy wyślę komuś tu.
Normalnie kartoniarz?
Łe, spiąłem dwa paluchy, pomachał paluchy.
A, tu jeszcze coś.
Ostatni vlog to nie to, że chodzę w tej samej bluzie, tylko to był tydzień temu.
Wow.
E, no, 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 chłop się nie przebierał tygodnia.
Więc nie piszcie w komentarzach.
Ty, bo się rysuje. Weź daj mi.
To się nie porysuje, to jest raf, to tam już ten, to tak wyglądać ma.
Rap, surowy.
Będziesz jak Igor dużym browarem polewał, żeby zardzewiało.
Dawaj jakiś nóż, ziomek. Daj mi nóża. Ja to ogarnę.
Dawaj, zagramy w frisbee.
Dawaj.
Ale nie kołem.
A będzie wgniota na obręczy zaraz. Złapiesz? Dawaj.
O! Teraz ty!
O kur...
Ty, nie łap.
To jest...
Dobrze, że ośki są, ośki są pochowane, <laughs> się nie pogną.
Będzie bulił.
Kult, kult, oddam ci, mam taką samą z przodu.
<laughs> Bez kitu, patrzcie widzowie. Rysowana obręcz.
To możesz wziąć do domu jako talerz na pizzę, taki wiesz.
Dziękuję.
Krzysiu postawił na model Gateway od Culta w kolorze R A F. Dla jego wzrostu dobraliśmy dwadzieścia i pół, bo to jest w sumie jedyny słuszny wybór na tego skromnego małego człowieczka. Ja się śmieję, małego człowieczka, sam jeżdżę na ramie dwadzieścia i pół, mam metr osiemdziesiąt, także ogólnie do tego wzrostu możecie śmiało wybierać takie ramy. Jak ktoś z Was nie wie, od czego zacząć, jak dobrać rower, wbijcie sobie na stronę jaki b m x kropka p l. Zostawię Wam link w opisie, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. Tam jest wszystko fajnie powiedziane, od czego zacząć, na to zwrócić uwagę, jak szukacie swojej pierwszej maszynki. Takie seryjne rowery to jest na pewno dobry wybór. Tym bardziej patrząc właśnie na, na skille Krzysia, to on raczej nie potrzebuje żadnej bardziej zaawansowanej maszyny. Jak ci idzie skręcanie?
Trzymam szyfę.
Fajnie, nie? Rowerek cały złożony, co?
No, fajny, fajny.
No standardowa procedura, kierę tu wsadzić w mostek, tylne koło już w ogóle osadzone, łańcucha nie trzeba skuwać, wszystko jest. Kurczę, luksus.
No.
Platformy wkręcamy i co? Upewniamy się, że wszystko jest podokręcane i rower gotowy, no ekstra.
No. Ogólnie wybrałem ten rower, bo jest tu taki fajny motyw, że są poprzepalone takie spały. I no fajnie się prezentował, a inne były takie średnie.
No tak, yy, na A W B M X dostępny kolor biały i szary?
I szary.
No ten szary taki jak te lampy, coś, no taki średni był. Yy, naprawdę według mnie, jakbym ja miał wybierać, to też R A F, kozaczek, kozaczek, nie? Jakby ktoś chciał bliżej sobie przybliżyć specyfikację tego modelu, to w opisie znajdziecie link do A W na sklepie, skąd go właśnie zamawialiśmy.
Jaka tam jest?
No paznokcie.
Krzychu, męczysz się z tym, postaw to tu, pokażę ci.
Z buta.
Zobacz. Otwieraj. Uczcie się, dzieciaki, jak robić dobre unboxingi.
Co my tu mamy?
O, szybki będzie.
O,
Dawaj to.
To co ja zobaczę?
to do piekła od razu idzie.
Mm. O, pa.
Co jest ty?
Wow, nowy hebel.
Jakiś ten, do kolażówy.
Wow.
Nie, to jest przedni. I ta śmieszna płaska rączka, to jest takie zawsze.
W mafii tyle rzeczy nie dawali.
<laughs>
Wrzuca się tu?
Mały.
Nie, bo ja zabieram ten karton.
Nie no, oddawaj to.
Do kieszeni sobie bierz.
Weź, Krzysiu sobie na Elixa wystawi hamulce, dwie dyszki do przodu.
<laughs>
Jak ktoś chce kupić przedni hebel, to piszcie do Krzysia na Instagram, tak?
Daj. Piszcie, Krzychu B M X podłogę.
Dwie dyszki piechotą nie chodzi, będziesz miał na kebaba.
No jak?
Jest lekki dan kruk?
Nie ma być na kruka.
Nie no, lekko na kruka zawsze, lepiej według mnie.
Nie.
A nie, nie, nie.
Weźmy równo z widłem.
Dobrze jest.
Nie, równo z widłem, stary.
Tak o.
Dobrze jest.
Pozdrawiam moją familię Peaky Blinders z, z Golden Life'a.
Myślałem, że dziewczynę pozdrowisz, a ty tylko kolegów z R P.
Dobra, kręć.
<laughs> Oh shit.
No bo siedzi taki gruby i mówi do mnie, ty, ty znasz Bartka Tabora? <laughs> Coś tam. Ja mówię, no a on, to pozdrów na odcinku. <laughs>
Aaaa, Mirek Okniński, E B B. Aaaa! Aaaa!
Dobra.
Dobra, Krzysiu, lecisz na stację.
Ty, właśnie, my tu E B E B, a pompki nie mamy. Ja tu wszystkie narzędzia wziąłem poza, poza nożykiem dla ciebie, byku.
Spoko, dużo pływałem, dobre płuca mam.
Ale nie, ja mam małą tą. <laughs> Ja mam ma, małą tą pompkę. Dobra, tylko jeszcze trzeba wszystkie sprawdzić. Pamiętajcie, jak kupujecie nowe takie seryjne rowery, zawsze przed użyciem każdą śrubkę sprawdźcie. I przeczytajcie ulotkę i opakowanie i co tam trzeba. Chyba wszystko sika la phone, nie? Ale machina, hopę! No fajny jest ten rower, fajny jest ten rower.
No jak?
Podoba mi się. O, pa, Krzychu poszedł wyrzucić śmieci. Wraca i nagrywamy coś z jego nową maszynką. Zadowolony?
No, spoko rower.
W końcu się doczekałeś dobrego sprzętu, nie? Krzychu zaczynał z Mafii, co było, no wiecie, może dobrym wyborem dla niektórych, tak, ale nie dla wszystkich. Dla nie dla wszystkich Mafia zawsze dobrze się kończy. Jak chcecie kupić sobie jakiś taki tani rower, wiecie, do jazdy, tylko po bułki do przysłowiowego sklepu gdzieś tam, żeby sobie, wiecie, pokręcić się po osiedlu, poszpanować, porobić foteczki, bo jesteście, nie wiem, młodzi. Okej, nie? Ale jak już ktoś coś zaczyna jeździć, uczycie się, robicie jakieś pierwsze triki, no to, to lepiej jednak inwestować w siebie i, i wziąć coś konkretnego. No od tego się właśnie składa rowery na części, tak? Ale tu Krzychu jeszcze, jeszcze sporo przed nim, dlatego też postanowił sobie spokojnie wymienić po prostu na coś takiego, nie?
No. No jak?
No, a jakby z Was interesowała taka tematyka, e, może ktoś e, właśnie z widzów stoi przed wyborem, przed zakupem swojego pierwszego roweru, śmiało możecie pisać na mój Instagram, możecie też wchodzić na stronkę, którą przyklejam w opisie dla Was, tam możecie się poradzić, e, zaczerpnąć wiedzy, aby, aby po prostu nie kupić jakiejś padaki, aby dobrać odpowiednio rower pod swój wzrost. E, między innymi od tego mamy też grupę na Facebooku, zaglądajcie na nią, tam możecie śmiało zadawać pytania, cała nasza społeczność jest tam naprawdę aktywna i jeśli ja nie odpisuję, to na pewno jest masa mądrych głów, które zawsze wam pomogą.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.